Moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym naszym spotkaniu na żywo. Dzisiaj chcemy porozmawiać chwilkę na temat oświecenia, pułapek i zagrożeń. I teraz tak, zacznijmy od paru, paru oddechów, żeby tak poczuć siebie, poczuć, co się teraz w tobie dzieje, co się podnosi, jak się czujesz. I teraz przypomnij sobie to, że ty jesteś już światłem światła. Światłem światła, światłem Boga, światłem tego świata. Ty jesteś już Stwórcą. Bóg ciebie już stworzył doskonałym. Już jesteś idealny, ale nie idealny jako człowiek, który pewnie się myli, ma różne perypetie, ale w tobie, pod spodem tych perypetii, tych wyzwań, tych challenge'y, tych upadków, pod spodem tego wszystkiego jest taka, nazwijmy to warstwa, która jest święta. Taka warstwa czystego światła, czystej jaźni. I teraz ta warstwa, możemy ją określić mianem Chrystusa w tobie, Chrystusa wewnętrznego. Ta warstwa wewnętrznego takiej, takiej błogości, jeżeli tylko masz z tą warstwą kontakt, to twoje życie tutaj na ziemi zmienia się w coś, co moglibyśmy w przybliżeniu nazwać mianem raju. Po prostu życie płynie. Jesteś w połączeniu z wszechświatem. Wszechświat ci sprzyja, pomaga, pomaga ci, otula cię i to życie jest po prostu zupełnie, zupełnie inne. I teraz wiem, że to, co mówię, dla większości ludzi pewnie nie do końca składa się z tym, czego doświadczają na co dzień. A może to im się przydarza od czasu do czasu, to się tak przeplata z epizodami intensywnej walki z egotycznym umysłem. I teraz ten umysł nieoświecony, czyli umysł, który jest w ciągłej batalii, uwaga, nie tylko ze sobą samym, ale ze wszystkim. Umysł, który wszystkiego nienawidzi, wszystkiego nie chce, to mu się nie podoba, tamto mu się nie podoba, on sam sobie się nie podoba, no to, no to powiedzmy, możemy to nazwać, że to jest nieoświecony umysł. Na tyle, na ile w tobie on mieszka, na ile słuchasz głosu tego umysłu, no to na tyle można powiedzieć, że nie jesteś w świetle w tym momencie. I teraz chciałbym podkreślić te słowa w tym momencie. Jeżeli ktoś próbuje przypisać sobie takie sformułowanie, o ja jestem super niesamowicie oświecony i przez żadną sekundę z tego stanu nie wychodzę, to jest tutaj bardzo duży potencjał na narodzenie się niesamowitej arogancji, buty i to ego, którego miało nie być, to tylnymi drzwiami może gdzieś wracać. I jak jakiś czas temu był film z moimi przemyśleniami na temat duchowego ego, czyli takiego poczucia wyższości, które rośnie w człowieku, w miarę duchowego rozwoju może się coś takiego pojawić i często się, bardzo często się pojawia.
To pokora, która jest odpowiedzią na to, tak samo stosowana w tym momencie, jest odpowiedzią. Tylko uwaga, pokora to nie jest coś takiego, o, cały świat ma mnie bić, jestem do bani, Bóg mnie stworzył do bani, ja muszę pokutować, ja muszę się naprawiać, ja muszę zadośćuczynić za to, że w ogóle jestem. To nie, ta, nie tędy droga, nie taka pokora. Pokora na zasadzie, a, Bóg mnie stworzył doskonałą istotą, ale ja we własnej arogancji, głupocie, niewiedzy wybrałem, w którymś momencie wybrałem lub wybieram energię egotyczną, energię ciężkości, energię, nazwijmy je, ciemności i przez ten swój wybór, którego często nie widzimy w danym momencie, przez to cierpię, przez to przyciągam do siebie przeróżne perypetie i niezbyt przyjemne rzeczy. I teraz co należy zrobić? Mogłoby się rzec, pracować nad sobą, czyli obserwować siebie tak, żeby te energie egotyczne po prostu z ciebie wychodziły, żeby ich nie, nie karmić, nie być w nich. Tylko teraz to jest pewnego rodzaju nawyk, który w sobie budujesz. Wybór światła. Wybór tego, że jesteś dzieckiem Boga i jako to dziecko to jest tak jak powrót syna marnotrawnego. Ktoś, kto teoretycznie nie ma nic, jest na wygnaniu, które sam zresztą wybrał, oddalił się od Boga, oddalił się od Stwórcy i on wraca i ten ojciec wita go z wszystkim, tak jakby się nic nigdy nie stało. I to jest właśnie wyjście z ego i powrót do światła. Ojciec cię wita, czyli to światło cię wita, jakby się nic nigdy nie stało. I to jest takie niezwykłe i często też ego myśli sobie, nie, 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 na pewno ta przypowieść o synu marnotrawnym nie jest prawdziwa, ja się muszę starać, ja muszę walczyć, ja muszę coś zrobić konkretnego, żeby do Stwórcy powrócić. I tutaj jest jedna chyba z największych pułapek duchowości. Kiedyś był film na kanale Największa pułapka duchowości. Jak jesteście zainteresowani tą lupką, możecie sobie tam wyszukać. Myślę też, że to jest wartościowy materiał. Kochani, ty tam jesteś już. Ty w tym oświeceniu jesteś już. Nie wyszedłeś z niego i nigdy z niego nie wyjdziesz, ale jest tylko jedno ale. Patrz w tobie teraz. W tobie teraz, czy dzieje się coś, co przypadkiem z tego stanu cię nie wytrąca. I to jest moim zdaniem jedyna praktyczna perspektywa. Bo perspektywa pod tytułem czegoś takiego, że o, teraz jestem w jakimś stanie rozwoju i kiedyś może nastąpi taki mityczny stan, który nazywa się oświecenie, od którego nie będę się już nigdy rozwijał. Może być nie tyle, nawet nie tyle, że jest niepraktyczny, on może być nieprawdziwy, bo my się rozwijamy w sposób ciągły, kochani. Tak? I oczekiwanie, że kiedyś będziesz na pułapie, w którym o, teraz już się nigdy nie pomylę, teraz już jestem całkowicie doskonały, jest E, mm, bardzo niebezpieczne. I już wam powiem dlaczego. Pierwsze niebezpieczeństwo jest takie, że nie wiesz, kiedy wkradnie się duchowego i powstanie wielka arogancja i stwierdzisz, o, ja tutaj już osiągnąłem jakiś pułap, ja już wszystko wiem. To jest super niebezpieczne, to jest szalenie niebezpieczne, ponieważ Bóg chce naszego wzrostu ciągle, w sposób ciągły. My wzrastamy. I teraz wzrastamy w zrozumieniu tego, że się nic nie stało i że wszystko jest w porządku. Ja wiem, że to, co mówię teraz, jest absolutnym paradoksem, no ale tak samo paradoksem jest cały ten świat. Tak więc musicie chwileczkę z tym jeszcze wytrzymać, nie tyle ze mną, co z paradoksami, których ten świat jest pełen. Kochani, to światło już jest w tobie. I teraz arogancją jest też myślenie, nie, nie, we mnie nie ma światła. Ja tu jestem do bani, mały ja oddzielony, trafiłem tutaj na ziemię po to, żeby się męczyć. To jest taka sama arogancja jak myślenie, że osiągniesz kiedyś stan, po którym nie ma już rozwoju. Zresztą jakie to byłoby niesamowicie nudne. Bóg aż tak perfidny nie jest, więc czegoś takiego w moim poczuciu nie stworzył. I cały czas wzrastamy. I owszem, przyznaję, tak jest moje doświadczenie, jeżeli ktoś ma inne, to każdy z nas ma prawo do swojego, że przychodzi moment, po którym ty w zasadzie, okej, ewoluujesz, okej, jakby pogłębiasz się w tym, co doświadczasz w stanie światła, ale generalnie przestajesz się aż tak drastycznie zmieniać. Drastycznie w tym sensie jakby to się pogłębia, to doświadczenie światła, ono się poszerza, ale ty cały czas jesteś w tym samym miejscu. Tak, ty nie wychodzisz gdzieś tam dalej, tylko po prostu poszerzasz to światło i ono coraz bardziej wypływa na ciebie i osoby w twoim doświadczeniu, w twoim otoczeniu. Tak więc podróż, ona tutaj nie jest aż taka ważna. Bo chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Jak mamy profesora na przykład na Wydziale Literatury, to on się kiedyś nauczył czytać, on się kiedyś nauczył pisać i on teraz jest profesorem, a on dalej te umiejętności posiada i stosuje na co dzień i są dla niego niezbędne. I teraz jeżeli to odwrócimy i weźmiemy sobie osobę, która jest bardzo wysoko świadoma, załóżmy ten profesor, czy ktoś mógł powiedzieć, że okej, to jest ktoś oświecony. Nie lubię tego sformułowania, wolałbym sformułowanie, to jest ktoś, kto jest bardzo często, czy prawie cały czas, czy może cały czas w połączeniu ze źródłem. On jest w tym połączeniu, ponieważ on praktykuje pewne zasady, pewne praktyki, czy na przykład nie wiem, praktykę uważności, tak, bycia w uważności, praktykę może uwalniania emocji, czy nie, nie gromadzenie, nie kumulowanie niepotrzebnych emocji, praktykę bycia połączonym, praktykę w ogóle czucia tego źródła wewnętrznego. On to praktykuje na co dzień i jest tym. Osoba, która się uczy pisać, czytać, czy jakby uczeń, czy jakby ktoś, kto wychodzi z ciemności, ktoś, kto jakby aspiruje do tego, żeby, żeby być tym profesorem, te same zasady ich obowiązują.
Tu nie ma jakby różnicy tak, że okej, jest, ktoś jest oświecony i on <laughs> praktykuje inne zasady niż ten, kto, nie wiem, nie jest w tym momencie, czy tego nie czuje. Lepsze określenie, ktoś, kto nie czuje się połączony ze źródłem i ktoś, kto czuje się połączony i jest w tym połączeniu, bo to też potrafi czasami być pomylone. To więc ta osoba, która się uczy i ten, ten profesor, oni są na tych samych zasadach. Na tych samych zasadach. Oni są sobie równi, tylko jeden może być bardziej w tej sztuce wyszkolony, wytrenowany, była dla niego najważniejsza, dla kogoś to mogło być nieważne. Inwestował w inne rzeczy i dlatego nie jest w tym. Ale oni są równi i na zasadzie nie ma takiego momentu, że obowiązują cię inne zasady. Dlatego wszystkie osoby, które zajmują się zaawansowanym rozwojem świadomości, mówią o tych samych zasadach. I cały czas o nich mówią, bo cały czas należy je praktykować. Tak więc to wszystko, co znajdziesz na tym kanale Droga do Boga w Tobie, to wszystko jest do stosowania w sposób ciągły. To nie są praktyki czy wskazówki, którymi się z wami dzielę, czy przekazy, z których płynie mądrość, które są jakby do wyrzucenia, że przyjdzie kiedyś czas, kiedy to wszystko jest absolutnie całkowicie nie, nie, nieaktualne, bo już jesteśmy tak święci, oświeceni. To jest, to jest, kochani, taki paradoks, że światłem dla mnie, w moim poczuciu, jest to, że ty akceptujesz, że wszystko jest idealne i ty zaczynasz to czuć i to doświadczać i widzisz, że każde, nawet pomyłki są idealne. I czy to jest twoja pomyłka, czy to jest pomyłka innej osoby, to nie ma znaczenia, bo to tylko ten egotyczny umysł tak naprawdę nazywa coś pomyłką. A ten święty boski umysł widzi, jak cały wszechświat się non-stop uczy łącznie z tobą. Cały wszechświat się uczy, cały wszechświat się zgodził na to, żeby taka zabawa, jak dzieje się chociażby na ziemi, żeby to się działo. I skoro on się na to zgodził, to znaczy, że to jest dobre. To, na co Bóg spojrzał, pierwszy rozdział Genesis, stworzenie świata, to jest dobre. Dlaczego tak jest? Bo on patrzy na to tą wyniesioną świadomością, która się godzi, która mówi, okej, niech tak będzie, to jest w porządku. I teraz ktoś powie na pewno, nie, Toma, na, tutaj na, na, za granicą mamy wojnę, tu mamy jakiś kryzys, tu mamy coś, to nie jest dobre. I w tym miejscu jest zderzenie z ego. <laughs> I czy będzie spotkanie, czy te energie się, że tak powiem, dogadają? Różnie. Bo to ego mówi, nie, tamto jest złe, tamto jest złe, to co my kreujemy jest złe. Nie, nie jest takie. To jest takie, jakie jest, to jest po coś. To nie jest tak, że sytuacja, którą mamy makroekonomiczną, jest wynikiem machinacji iluś osób. Nawet jeżeli by była, to cała reszta w tym uczestniczy.
Cała reszta w tym uczestniczy na poziomie energii i chce tego. Chce tego, wybiera to. To jest wybór. I teraz skoro to jest wybór, to jest wybór święty. I teraz ktoś mi powie na pewno w komentarzu, Toma, to, że ktoś wybiera, żeby robić komuś krzywdę, to nie jest święty wybór. A ja mówię, to jest święty wybór, bo on ma świętą, wolną wolę, a nie to, co on wybiera, jest święte. To jest zupełnie co innego. Wydaje się, że to jest gra słów, ale to jest niezwykle ważne. Święte jest to, że ten, który to kreuje, jest święty, a nie to, co jest kreowane, jest święte. To jest zupełnie co innego. Tak więc nawet jeżeli morderca morduje, to on jest święty jako syn Boga. A to, że wybiera ciężkie energie, które mają ciężkie konsekwencje i najprawdopodobniej karmicznie jest to dla niego coś do, mocnego do przepracowania, to jest inna para kaloszy. Ale on i tak pozostaje świętą istotą na zawsze. I to nie znaczy, że nie będzie cierpiał i to nie znaczy, że tymczasowo nie będzie z powodu tego morderstwa był w potężnym bólu. Będzie. Najprawdopodobniej będzie. I tu jest jakby istota tego, co nazywamy, nie wiem, grzechem, tak? Czym jest w ogóle grzech? To jest po prostu pomyłka. Ktoś się pomylił. Ktoś się pomylił i okradł ileś tam milionów, nie wiem, wziął łapówkę czy cokolwiek innego. Pomylił się. I on będzie miał konsekwencje energetyczne tego czynu. Ale jest i zawsze był i zawsze będzie świętą istotą, która może zrobić co chce. I jeżeli chce być w bólu, to będzie w bólu, ale dalej jest święty. Nie wiem, czy to jest do zrozumienia. Po prostu to, co ludzie czynią tutaj, nie zmienia tego, kim oni są w prawdzie. Oni będą doświadczać inaczej. Ich sen będzie ewoluował zupełnie inaczej, żebyśmy mieli jasność. Jeżeli ktoś jest mordercą, czy bierze grube łapówki, no to będzie miał konsekwencje tych czynów w tymczasowym polu nauki. I może zdarzyć się sytuacja, że stanie po drugiej stronie tego samego, co czynił. Tak też bardzo często się dzieje. Najpierw jesteśmy po stronie kata, później ofiara, bo najpierw jesteśmy ofiarą, a później jesteśmy katem dokładnie w tym samym miejscu. Świadomość lubi takie gierki, tak się bawić z ludźmi po to, żeby ich wybudzić z tego snu, z tego myślenia, co jest jakie, coś jakie. My ma, jesteśmy święci jako stwórcy, możemy stworzyć co chcemy. I okej, teraz stworzyliśmy taki system, taki świat, jaki stwarzamy. I on jest doskonały, bo takim go stworzyliśmy, a nie dlatego, że ta konstrukcja z klocków Lego, w której jest dużo szarych i czarnych klocków, jest dużo kajdanów i innych takich niezbyt ciekawych rzeczy, że to jest jakieś. Jak stworzymy sobie kiedyś nową ziemię, może niebawem, może już ją tworzymy, może część z was dokłada swoje cegiełki, kibicuję wszystkim takim osobom. Kochani, my to stworzymy i to będzie tak samo neutralne, jak to, co jest obecnie. To nic tak naprawdę w głębokim poziomie nic absolutnie nie zmienia. Co my wytwarzamy? Czy to jest tak zwane piekiełko tu na ziemi, czy to jest niebełko, to nie ma żadnego znaczenia. Bo ten, który stwarza, jest świętością, był świętością i będzie świętością bez względu na to, co wytworzy na chwilę. To go nie definiuje.
To są tymczasowe doświadczenia, które się pojawią i skończą. Jeżeli jest ktoś, kto wybiera ciemność, jest katem w jakiejś sytuacji, to jest równolegle osoba, która również wybiera ciemność i chce być ofiarą. I jeden i drugi wybór jest tak samo ciemny. Dlatego się spotykają, żeby siebie wzajemnie uzdrowić. Wzajemnie, wzajemnie, wzajemnie. I w tym sensie tu się nigdy nic złego nie dzieje. Bo nawet jeżeli ktoś wybiera tymczasowo ciemność, to ma kogoś, kto jest jego kompanem w tym i wzajemnie chcą się nauczyć, żeby tego nigdy więcej nie robić, bo to boli. I to jest jedyny powód, dla którego Jeszua, Jezus nauczał przebaczania, nauczył nie czyń bliźniemu temu, co tobie niemiłe. On tego nie mówił, że jak ty zrobisz coś, co komuś jest niemiłe, to pójdziesz do piekła. Tak nie jest. Ty po prostu piekłem jest ten ból. Ten ból tych konsekwencji. A im bardziej świadomą osobą się stajesz, tym mocniej odczuwasz ból tych konsekwencji. Tym mocniej go odczuwasz, a jak zaczynasz go odczuwać, to możesz chcieć zacząć go uzdrawiać i w sobie, i w innych osobach. Bo widzisz ten ból, którego często ludzie nie widzą. Jeżeli jest stan, który jest nieoświecony, to jest właśnie stan nie widzę i nie chcę widzieć. Trudny, ciężki stan. Jest stan pośredni, w którym trochę widzę, trochę nie. Bujam się z jednego na drugi. Jest stan, w którym zadamawiam się i może czasami ten miejsce się jest opuszczane na chwilę, ale tylko na chwilę. Zadamawiam się w tym wyborze światła. I to jest to, do czego was wszystkich zachęcam. Zadomowić się w wyborze światła. To jest jedna rzecz. A po druga sprawa, zachować element nie tyle brutalnej samokrytyki, o ja tu spieprzyłem, bo tego nie wiedziałem, tylko takiego łaskawego spojrzenia na siebie i na inne istoty z zachowaniem czegoś takiego, że okej, będziemy się poszerzać, będziemy ewoluować. I ten stan, który mam obecnie, jest stanem, który jest na dzisiaj. Jutro może troszeczkę spaść, może pójść do góry. I teraz należy zachować dla samego siebie, dla swojego bezpieczeństwa zdolność ewolucji. Zdolność ewolucji jest, aby to było, to trzeba mieć takie szczere spojrzenie, w czym ja jestem teraz. I tak jak mówiłem, moim zdaniem dużo praktyczniejsze jest stwierdzenie, zamiast myśleć, czy jestem oświecony, czy nie jestem, czy ja w tej sekundzie czuję się połączony ze źródłem, z wszechświatem. Jeżeli czujesz się, gratuluję ci, baw się życiem. Jeżeli się nie czujesz, to zachęcam cię, zapraszam do pracy nad sobą, chociażby oglądając film na tym kanale, praktykując medytację. Stworzyłem dla was chociażby dla tych osób, które nie potrafią medytować, kurs medytacji, który znajdziecie w sekcji wideokursy w opisie do tego filmu. A dla osób, które chciałyby jakby poczuć to głębiej, potrzebowałoby jeszcze więcej słów, żeby to jakby poczuć, poprzebywać z tą prawdą, bo to jest taka przemiana umysłu, takie, takie przełamanie czegoś w środku jest potrzebne, po którym ty jakby kapujesz, trafia to do ciebie, że ta pra- prawdziwa perspektywa, że jestem światłem, że to jest moja baza. Bo ja często widzę, że osoby w trakcie rozwoju duchowego, jak sobie się jeszcze przypomnę siebie ileś lat wstecz, to tak było, że ja jestem tu ciemny i patrzę na to światło tam i ja się staram do niego dostać. Ja się tak staram, ja się tak morduję. A trzeba spojrzeć w prawdzie. Ja jestem tym światłem, a jeżeli nie czuję tego, jeżeli nie czuję się w pokoju, w błogości, to co ja robię tu i teraz, że tego nie czuję? I z tym pracować, i tylko z tym. I te wskazówki, właśnie takie głębokie, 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 zawarte są na wideokursie Droga do Boga, który również znajdziecie w sekcji kursy w opisie do tego filmu. Do końca tego miesiąca listopada kurs medytacji i kurs Droga do Boga macie w atrakcyjnej cenie minus czterdzieści procent od tego, co jest oryginalnie, to więc można po prostu troszeczkę sobie zaoszczędzić. I tak jak mówię, zachęcam do praktyki, do praktyki, kochani, do, do bycia, do czucia tego, że to w tobie już jest. I to nie jest tak, że ty musisz tam gdzieś biec i coś tam niesamowitego zrobić, jakiś heroiczny wyczyn. Heroicznym wyczynem jest zrobienie tego, co robi ten syn marnotrawny, stwierdzenie, okej, spieprzyłem, wracam do domu i ojciec mnie przyjmuje i wita mnie klejnotami, wita mnie mega imprezą i ja to mam przyjąć, pomimo tego, że czuję się niegodny i że czuję się, że spieprzyłem. To jest heroiczny wyczyn i jedyny heroizm, jaki jest nam potrzebny na drodze naszego wewnętrznego po prostu rozwoju. Przyjęcie tego, że Bóg stworzył każdego z nas idealną istotą. I cokolwiek się tutaj dzieje w tym śnie o czasie, w śnie o materii, to jest drugo, trzecio, czwartorzędne. Pierwszorzędne jest to, że jest tylko to światło. Ja rozumiem, że ta perspektywa może umykać, może być trudna do zrozumienia. Wtedy zachęcam do praktyki studiowania filmów, studiowania książek, e-booków, bo książki nam się skończyły nakład, to też nieistotne. Wszystko macie w opisie do filmu. I macie wiele filmów również na kanale, w którym możecie po prostu przebywać z tym, żeby pozwolić na to, żeby ta perspektywa po prostu się odwróciła. Ona się odwraca. W którymś przychodzi taki moment, że ci tak jakby zatrybia w środku coś i tak, okej, dobra, już wiem, o co chodzi, wiem, co mam praktykować. I wtedy to jest to, co mówiłem o tym profesorze i tym uczniu.
To jest ta nauka pisania. Praktyka. Praktyka w codzienności. Praktyka, jak zajmujesz się dziećmi. Praktyka w pracy. Praktyka, jak pracujesz, sprzątasz, gotujesz, prowadzisz auto, prowadzisz negocjacje, jak ci brakuje pieniędzy, jak masz za dużo pieniędzy, w jakikolwiek innym momencie. Praktyka, praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka. Po prostu praktyka bycia w tym świetle, bycia w tym wyborze i tym, że cokolwiek się tu wydarza, nie jest, naprawdę nie jest aż tak ważne. I cokolwiek tu się wydarzy w śnie o czasie, nie zniszczy tej prawdy, cokolwiek by się nie wydarzyło. I teraz jeżeli ty się w tym osadzisz, w tej prawdzie, poczujesz się bezpiecznie, poczujesz spełnienie, poczujesz błogość, poczujesz ulgę i całe życie będzie tobie po prostu dużo, dużo lżej płynąć. A jeżeli pojawi się ból i trud, to tylko dlatego, bo pojawi się kuszenie i to należy podkreślić po, tysiąc, po tysiąckroć. Też mamy w Ewangelii opisy kuszeń Jezusa, chociażby na pustyni, jako osoba niesamowicie świadoma, czy inkarnacja Boga, była kuszona. Była kuszona w ciężki, bestialski wręcz sposób. Płakała, odczuwała gniew, ale i tak wybierała światło. I tak wybierała światło. Tak więc zrozum, że wszystko, te takie codzienne praktyki, ten wybór światła, wybór miłości, wybór pokoju, wybór przebaczenia, to wszystko wymaga ciągłej praktyki i nie będzie sekundy, w której to nie będzie potrzebne, tylko że te podszepty, przez to, że ty osadzasz się w świetle, one są może nie tyle słabsze, są rzadsze. Rzadziej się zdarzają, są, a potrafią silnie zaatakować, potwierdzam, tak się czasami dzieje, że jest po prostu taki atak, że to jakby cała ciemność całego wszechświata chce, żebyś zmienił zdania, że jednak tak nie jest. I może nawet człowiek się da na to chwilę nabrać, ale później z tego wychodzi i stwierdza, okej, potrzeby tego są zawsze nieprawdziwe, nieważne jak silnie, jak silne się stają, i tak są fałszem. Tak, to jest po prostu, co jest cały czas praktyka de facto z tymi samymi zasadami, kochani. Można o duchowości mówić w nieskończoność, ale cały czas mówimy o tym samym. To też yy, możesz, jak zaczynasz to łapać, że to cały czas chodzi o to samo, to znaczy, że jesteś w bardzo dobrym miejscu, bo wtedy twój umysł przestanie skakać po różnych teoriach duchowych, które może nie do końca są zawsze potrzebne i niezbędne do tego, żeby po prostu tym być, żeby po prostu poczuć to, że to światło było, jest i będzie zawsze po wieki w tobie, w tobie, w tobie.
Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Hej!